Ja tutaj Olga i chciałam witam w kolejnym odcinku z The Sims cztery. Wiem, że nie było ostatnio Simsów i w ogóle filmów, ale harmonogram na kolejny tydzień znajdziecie w komentarzu przepięty przeze mnie na początku wszystkich komentarzy. I słuchajcie, wracamy, nie martwcie się. W rodzinie Aqua dzieją się bardzo, bardzo ciekawe i różne rzeczy, ponieważ Selena w ostatnim odcinku, tak jak pamiętacie, poznała swojego chłopaka, który w ogóle jest chyba na górze. Czy mi się wydaje, czy on właśnie wychodzi?
Yabaro Marini.
O, y, czy właśnie będziesz chciał zjeść kanapkę w naszej kuchni?
Arabe Benkinja. Nasha Sisorba.
Y, nie, okej. Jednak najważniejszy dzień to będzie jutro, ponieważ jutro, tak jak możecie tutaj zobaczyć w kalendarzu, jest y, po pierwsze, no to wiadomo, Selena idzie do szkoły, a po drugie, nareszcie Tryton idzie do pracy i to będzie takie jego prawdziwe, pełne zlecenie i bardzo się denerwuje, jak zwykle ćwiczy przed lustrem swoją przemowę.
Skibarao.
I tutaj przy-, przyszło nam nawet agencja y, przyszłości, przypomnienie mobilizujące, żeby radzić sobie z aktorstwem.
Bonus. Sharbatin Zeus. Umara Reshna. Wanush.
Okej, moja agencjo, ale wydaje mi się, że Tryton bardzo się w to wczuwa i ćwiczy bardzo swoją charyzmę, chyba że coś jeszcze nie dopilnował.
Book Pilpin. Quaska Rankoya Wanush. Bemba Parsa Tabu. Skibaro Marini.
O, czyli on ćwiczył swoje umiejętności aktorskie, jednak jego charyzma jest na niskim poziomie.
F. Yoba Aksum.
Także Tryton, proszę, abyś może ćwiczył charyzmę, y, czyli ćwicz przemowy, pomyśl sobie, jakby to było, gdybyś mówił przed wieloma simami.
Kakoi. Onsoib. Onsoib. Yurbis Xerxes. Onoya. Onoya Flip. Slek.
A tutaj pojawia nam się kolejne y, powiadomienie.
Chiru Skibarao.
Selena przechodzi pewien etap, zdecydowanie lepiej się czuje, spędzają czas w samotności.
Aba Sparsa.
Selena, ale ty ogólnie jesteś dosyć samotna. Myślałam, że jutro, jako że są walentynki, będziesz chciała pójść może na randkę ze swoim nowym chłopakiem. W sumie to jeszcze nie jest jej chłopak, z jej sympatią. Ale zobaczymy, no jeżeli nie, to, to nie. A jak mają nasi y, inni członkowie rodziny? E, Ariana sobie śpi. Tutaj Axel sobie śpi, ale on jest bardzo, bardzo, zobaczcie, jest bardzo głodny oraz w ogóle nikt pieluszki mu nie sprawdzał bo od długiego czasu. Także proszę cię, Selena, abyś obudziła go i najlepiej, żebyś go nakarmiła oraz y, przewinęła, ponieważ Axel jest bardzo, bardzo biedny. Nikt się ostatnio nim y, nie y, interesował.
Hakoin Limla? Gibaya!
Nasza sympatia w ogóle wyszła teraz, ale nie kolegowała się z nami przez cały czas. To w ogóle było super dziwne. E, przewiń może... E, poczekaj, Selena. Axel, proszę cię. Więcej opcji, opieka, wykąp oraz więcej opcji.
Ursagafrabe? <laughs> Marinoi!
E, daj jedzenie, no bo jest bardzo Axel, e, bardzo jest głodny.
Oh, Mugna!
I zapomnieliśmy o jednym członku rodziny, czyli Bańka. A w ogóle nie, nie widzę cię, Bańka, gdzie jesteś?
Tutaj się coś jeszcze popsuło. O, Bańka, przed chwilą ci widziałam. A, bo ty jesteś bardzo przestraszona tego, że jest rozwalony ten, rozwalone radio. Nie martw się, zaraz tata coś na ten temat zrobi. Naprawi tę, y, ten, to radio. I zaraz wyjdziemy z tobą na spacer, bo ty też nie możesz być taka zaniedbywana. Tryton swoimi nowo poznanymi umiejętnościami naprawia radio. Miejmy nadzieję, że nic się nie stanie przy tym, że nie wybuchnie albo nie zacznie dom płonąć. Chociaż z tego co widzę, uśmiecha się, jest dobrze, czyli wie co robi. Miejmy nadzieję, że zaraz cały dom nie, nie stanie w płomieniach. A właśnie Bańka jest głodna, czyli Tryton, proszę pospiesz się, abyś wziął szybciutko Bańkę yy, i może co się stało oraz yy, opieka nad zwierzęciem. Moment, ona jest głodna, a miseczka jest tutaj. Czyżby ona nie była napełniona? Jest napełniona. Hmm, zawołaj, zawołaj na jedzenie. Może po prostu Bańka jest, yy, jest nieśmiała i, i nie chce, i nie chce podejść. A tutaj cały czas Axel śmierdzi. Tutaj widzę cały czas jakiś dymek, ale Selena się tym zajmuje, prawda? Już do niego idzie. Selena? Pokaż, jaką jesteś y, wspaniałą starszą siostrą. E, nie, nie, po prostu miałaś... Um...
Mish Fafa Gurgadon.
Dobrze, pomóżmy ci trochę. Przygotuj kąpiel z bąbelkami. E, ucz mówić, a jak w ogóle cały czas Axel jest głodny, chociaż próbowaliśmy, znaczy poprosiliśmy Selenę, aby go nakarmiła.
Wabishi Slekka. Kuya. Dag dag.
Tryton właśnie prosi Bańkę, aby przyszła do miski, ale ta je... Czy ona utknęła? Słuchajcie, mi się wydaje, że Bańka utknęła z tą kanapą. Trzeba jej troszeczkę pomóc i może przesuńmy tę kanapę odrobinkę tutaj, żeby... No, wiem, że nie pasuje, zaraz to zmienimy, ale boję się, że Bańka biedactwo utk- utknęła za kanapą i nie mogła wyjść. Tryton, proszę, abyś yy, może przyjazne... Daj przysmak. O, i Bańka teraz potrafi wyjść, wszystko jest w porządku, dobrze, już się przestraszyłam, że ona jest taka głodna, ale ona po prostu nie mogła wyjść. Tutaj widzę, że z drugiej strony Ariana się obudziła i co robi pierwsze po obudzeniu się? Um, Ariana? Okej, po prostu włączyłaś zmywarkę. Rozumiem, obowiązki mamy e, muszą być spełnione, ale może zajęłabyś się czymś e, fajniejszym niż akurat to. Wiecie co, zauważyłam, że to jest chyba przez układ naszego domu, ale Bańka cały czas załatwia się tutaj. Na... tak naprawdę na balkonie i w ogóle jest, chce jej się bardzo przytulać. Yy, mama właśnie idzie sprzątać tę kupę, więc jakbyś mogła jeszcze... Zobaczcie, i znowu Bańka załatwiła się tutaj. Nie wiem, dlaczego nie chce się załatwiać po prostu yy, na dworze, tylko robi to na balkonie, ale może możemy ją tego jakoś nauczyć? Zobaczcie, Tryton poszedł spać, Selena poszła spać, Ariana zajmuje się łazienką.
A Axel został uwięziony w tym, w krześle i nie może wyjść i po prostu tutaj siedzi i udaje, że wszystko jest w porządku. Ale Axel, nie wydaje mi się, że wszystko w porządku. Musimy wziąć mamę, która troszeczkę ci pomoże. O, widzisz, już jest coś nie w porządku, dopiero teraz, dobra. Już, już, nie, nie bój się. Wszystko jest okej, wszystko jest dobrze, tylko widzę, że mama nie chce już zajmować się bańką, tylko leci do swojego synka, no bo on jest bardzo przestraszony, jest w sumie uwięziony w tym krześle. Mamo? Dobrze, mama jest wielka i zaraz pomoże naszemu małemu bohaterowi. Zobaczcie, to jest problem, który się pojawił dlatego, że Axel spał cały dzień. Bo Axel ma pełną energię, nasza mama w ogóle potrzebuje do toalety, jest głodna, no ale Axel spał cały dzień i on nie pójdzie spać, chociaż jest pierwsza w nocy. Musimy jakoś temu zaradzić. Tutaj Ariana ma pełną kolejkę, ale uważam, że powinna skorzystać z toalety oraz może wytrzeć łazienkę, ponieważ jest calutka zalana. Co robi Bańka? Bańka towarzyszy rozmowie, ale chciałaby bardzo się z kimś przyjaźnić i bardzo brakuje jej, właśnie brakuje jej zabawy. Jednak mama jest cały czas zajęta i, i musi zajmować się dziećmi. A, przepraszam, Bańka, nie ma teraz dla ciebie czasu, ale może za chwileczkę, okej? Mama chyba usłyszała skomlenie Bańki i, i troszeczkę może jej pomogła w tej samotności, chociaż cały czas Axel jest na tym, na tym krześle, trzeba go jakoś stąd wyjąć. Jest, słuchajcie, pierwsza trzydzieści, jest bardzo ważny dzień dla obu z naszych członków rodziny, którzy aktualnie śpią, chociaż Tryton się obudził. Aha, wiecie, no Tryton potrzebuje po prostu do toalety. Ja rozumiem, bo czasami jest tak, że się śpi i jest godzina druga i potrzebuje się siku, ale w sumie jak już wstałeś, to może ćwicz przemowy, ponieważ jutro, znaczy w sumie dzisiaj jest już bardzo ważny dzień. No nareszcie, Axel, jesteś wolny. Nareszcie to się udało, mama robi śmieszne miny, żeby cię troszeczkę pocieszyć. O! Oraz mama w sumie jest bardzo ciekawa, jak właśnie Axelowi minął dzień, chociaż jest druga trzydzieści. Yy, Tryton gada do lustra. Jedyna normalna członkini rodziny, czyli Selena, po prostu sobie śpi. Axel coś chyba tłumaczy bardzo, bardzo mocno. A Bańka... Bańka sobie jakoś, jakoś sobie żyje, ale trzeba się Bańką więcej zająć. Wiecie, no jest godzina trzecia w nocy, są piękne gwiazdy, a w rodzinie Aqua tego typu rzeczy się dzieją właśnie, no, no, no tak to bywa. Tryton tak ćwiczył swoje umiejętności aktorskie, że zgłodniał, więc szybko przestał patrzeć się na siebie w lustro i zobaczył, że są wspaniałe, bardzo smaczne kanapki zrobione przez mamę.
Soy, Yerbik, Xerxes. F. Yoiba, Yaba Zanks.
I tak szybciutko sobie weźmie porcję, bo I o której on musi wyjść? On musi wyjść o godzinie dziewiętnastej. To jeszcze troszeczkę będzie mógł się przygotować. Stresuje się, ale nie martw się, Tryton, jeszcze ponad dziesięć godzin, także dasz radę, możesz się jeszcze zrelaksować, jeszcze się przygotować, zjeść na pewno tę kanapkę od mamy. Selena wstała i od razu pojawiło się powiadomienie, że sko- szkoła jest głupia i chce już zacząć pracować i żyć pełnią życia. Czy możesz rzucić szkołę? E, mama chyba nie za bardzo uważa, że to jest dobry pomysł i, e, i mamy, szkoła uczy wielu ważnych rzeczy oraz sukces w społeczeństwie wymaga chodzenia do szkoły. Szkoła uczy wielu ważnych rzeczy, to prawda. Czasami są to beznadziejne rzeczy, ale jest troszeczkę spraw, które jednak musisz umieć, więc Selena, idziesz dzisiaj do szkoły i dziękuję za radę. Wartość kontrolowania emocji spada oraz wartość odpowiedzialności wzrasta. Oj, czyli Selena chyba za bardzo się wkurzyła. Mam nadzieję, że nie będą się kłócić. Selena jest głodna, właśnie tutaj się obudziła, więc właśnie sobie weźmie porcję. I jako że dzisiaj są walentynki, to Tryton od razu y, zapragnął zabrać y, mamę na randkę, ale wiecie co, ja mam lepszą kandydatkę. Znaczy nie, że Tryton ma zaprosić lepszą kandydatkę na, na randkę, ale w sumie Selena nie poprosiła, co to w ogóle miało być, czyli ty jesteś... Nieważne. Selena nie poprosiła swojego przyszłego chłopaka w ogóle o chodzenie, także walentynki to jest w sumie perfekcyjny czas, aby to zrobić, więc może spróbujmy. Chociaż nasze plany jak zwykle pokrzyżowała szkoła, może zrobimy to po szkole, jeżeli cały czas będzie trwał ten Dzień Miłości, jako że Ariana w ogóle, a, jest mało nawodniona. Uważam, że powinna pójść y, może popływać w wodzie, bo dawno nie, nie siedziała w oceanie, cały czas zajmuje się całym domem i Akselem i Bańką. Bańka wciąż jest... O, Bańka widzę, że robi nowy przyjaciół i nie będzie aż taka smutna, prawda? Nie będzie aż tak źle, prawda, mała? A propos walentynek. Podczas zajęć plastycznych nauczyciel poinformował uczniów, że mają przygotować dla siebie nawzajem kartki z motywem kwiatowym. Selena upewniła się, że ma odpowiednią ilość brokatu, kolorowe kredki, papierowe płatki i włochate druciki, a następnie przystąpiła do dzieła. Kartki będą wręczane publicznie przed całą klasą podczas imprezy. <gasps> Dlatego trzeba się postarać. Do głowy przyszły jej dwa motywy. Stwórz zabawne kartki z motywem kwiatowym, stwórz serdeczne kart- kartki z motywem kwiatowym. Nie wiem, co to znaczy zabawne do końca, ale jak znam Selenę, to to jest coś, nie wiem, jakiś prank, czy... Więc wolimy chyba nie ryzykować. Stwórz serdeczne kartki. Wydaje mi się, że jej sympatii bardziej by się może podobały tego typu rzeczy. Chociaż w sumie w jej wieku najważniejsze są memy i tego typu żarty. Hmm. Dobra, zostajmy przy tych serdecznych, bo nie wiem, jakiego memu użyję. Ale okazało się, że słodkie, urocze, delikatne, skłaniające do myślenia, to tylko przykłady określeń, które dało się dziś usłyszeć na korytarzu. Podobno największy szkolny dręczyciel postanowił zawiesić pobieranie obiadowych haraczy, a najpopularniejsze dziewczyny pozwalają się do siebie dosiadać nawet tym, którzy nie mają na sobie nic różowego. W dodatku nikogo nie zamknięto dziś w szafce, a wszystkie te cuda wydarzyły się dzięki kartkom, które wręczyła Selena. Czyż nie tak właśnie można stać się szkolną legendą?
O kurczę, to aż tak się wszystkim podobały te kartki? Znaczy, ja nie marudzę, ale nie wiedziałam, że to będzie miało aż tyle, e, aż tak będzie ważne. W ogóle zobaczcie, tutaj jest znowu ten sam problem, że jest godzina dziesiąta, a Axel nauczył się, żeby spać w dzień. Więc coś czuję, że Ariana nie będzie miała dużo przespanych nocy teraz. Tryton chyba też poczuł ten dzień miłości i tak się troszeczkę podchodzi do Ariany. Bańka ich obserwuje, co jest trochę niezręczne. Ale co masz do powiedzenia, Tryton? Co byś chciał powiedzieć albo pokazać Arianie? Y y Tryton? To takie trochę niezręczne, jak po prostu stoisz przed swoją żoną i... Że, że, że co ty, że to, co ty chcesz właśnie zrobić? Pokazuje mi się, że chcesz z nią porozmawiać, ale e, tak, tak po prostu śmiejesz jej się w twarz, a ona nie reaguje. To, ona tak się na niego patrzy, takie, panie, o co chodzi? A on takie... A, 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 a Ariana takie... E, kogo ja poślubiłam? Boże, co się dzieje? E, co mam zrobić? Czy mam się śmiać? Czy mam się płakać? E, Tryton, może ja ci pomogę, co? Może skończmy z tym, może nie będziesz chciał rozmawiać, ale pojawiło się, że...
Elfin.
O, prawda?
Arishu.
Przy... tak, przy przytulenie.
Fukwam Sarubi.
O, jakiś w ogóle prezent chcesz dać. Tak? A co jest w tym prezencie?
Russia.
Cóż...
Dopke.
Um, czy my się dowiemy, co jest w prezencie?
Ashka.
Chyba na razie nie, ale nie za bardzo jej się podobało.
Kiano. Oh, Force. Isabel.
To chyba nie była róża, prawda?
Yahoo! Harbor Doors.
Oj, Arianie...
Nurslapa.
Uuu, Tryton, trochę zawaliłeś te walentynki.
Voya plead the stack. Mona Corbo.
Co ty jej tam mogłeś dać, jak nie kwiatek?
Garfmazina. Manufiba.
Może rzucaj konfetti
Uh, Glabar.
Ah.
oraz yy, dziel się nastrojem. To byłoby lepsze. Trzeba troszeczkę...
Lurchi Uzarza.
Yy, o, proszę bardzo, konfetti. Wszyscy lubią konfetti, oprócz może Ariany, bo będzie trzeba je sprzątać.
Mumba Tarba. Dame. Shada.
Wydaje się, że jest całkiem swo- okej, że jest spokojnie, że, je, że możemy jakoś przejść tą całą rozmowę.
Ina! Sen.
E, Trytonowi chyba zrobiło się trochę głupio i szybko poszedł do sklepu i kupił Arianie różę, która jej się nie podoba.
A Brusa?
E, nie wiem, Ariana, chyba troszeczkę przesadzasz, bo Tryton się cieszy, że zrobił zadanie z okazji Dnia Miłości, ale...
We know, we know.
Słuchajcie, czy Ariana zamienia się w delfina? Czy gdy syrena wejdzie za mocno, to po prostu one się zamieniają w rybę? Bo to tak wygląda. Tryton nie jest tym pocieszony. Kurczę, kupił kobiecie kwiatek i, i co? I ona w ogóle jeszcze go skrzyczała, jak prawdziwe babsko. On nie będzie tego w ogóle... Nie, on idzie spać i olewa całą tę rodzinę, olewa walentynki. Musi zresztą odpocząć troszeczkę przed, przed jego wielkim castingiem. Kurczę, Ariana się tak wkurzyła, że poszła z bańką na długi spacer. Chociaż widzę, że chyba próbuje, znaczy spróbuję pokazać Trytonowi, co to znaczy prawdziwy prezent, bo ona również ma zadanie, aby wręczyć kwiaty. E, tylko ciekawe, jakie kwiaty ona wybierze, jak róże są takie B i w ogóle śmierdzą.
E, zastanawiasz się nad tym, kochana, jakie kwiaty? A, już chyba, już chyba wie, ale ja jeszcze nie mam zielonego pojęcia, co ona wymyśli. Selena wróciła ze szkoły i jest w ogóle bardzo odwodniona, ale właśnie jej sympatia zadzwoniła, czy by chciała przyjść na chwilę. Okej, ale Selena, musisz szybko, musisz szybko wejść do tej wanny, bo zaraz coś się może stać. Wiem, że wróciłaś ze szkoły, jesteś bardzo zmęczona, ale no może wyjdzie walentynkowe spotkanie, może się jakoś uda. Tylko ktoś musi wyjść po naszego, po naszego gościa. Może w sumie tata by się chciał z nim spotkać, jako że to jest pierwszy chłopak, znaczy jeszcze nie chłopak, ale prawie chłopak jego córki. Tylko że nie wiem, czy... czy... Tryton? E, Tryton, czy ty właśnie stwierdziłeś, że niech się dzieje co chce i po prostu sobie pójdziesz? A Tryton właśnie prawie e, chłopak e, twojej młodej damy tutaj siedzi w domu, a ty... A ty uważasz, że będziesz pływać rekreacyjnie. E, Okej, w takim razie dajesz swojej córce wolność. Ja myślałam, że idzie, dobra, nieważne. E, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Z jednej strony Selena zgodziła się, żeby Duan przyszedł, ale ona nie chce kompletnie z nim gadać. Każda interakcja, którą chce zrobić, to jest zrób raban albo w ogóle chluśnij napojem. Jest strasznie wkurzona, tylko że nie możemy w ogóle pozwolić na to, żeby wyładowała to na swoim prawie przyszłym chłopaku. Więc może, yy, wiesz co, Selena, spróbuj się jakoś wychillować. Nie płacz, nic się nie dzieje. Nie, nie, nie płacz, on po prostu tutaj przyszedł, on sobie muszę pójść. Yy, Okej, w takim razie zostawiasz swoje y, pranie, tak po prostu. Y, i potrzebujesz, czy nie, nie potrzebujesz nawet pójść do, znaczy nie, no potrzebujesz pójść do, do toalety, już myślałam, że nie. Może po prostu, wiesz, nie każdy chce... Y, Selena, bardzo cię nie rozumiem, jesteś nastolatką i przeżywasz właśnie dziwne rzeczy, ale załatw się gniewnie, może po prostu spróbuj sikać się bardzo um, ostro. Nie wiem, co to ma znaczyć ta interakcja, ale okej. I wiesz co, i jak nie chcesz, yy, nie wiem, no jak nie chcesz walentynek, to nie musisz ich przecież, nie, nie, nie trzeba, prawda? Nie musimy, nie musisz zapraszać tego chłopaka na randkę, może będzie inny dzień, w którym się uda, okej? Nie, nie, nie wkurzaj się aż tak bardzo. Serio myślę, że z tych walentynek u Seleny nic nie wyjdzie, bo ona chyba rzeczywiście miała bardzo zły dzień i potrzebuje teraz być sama. Duan aktualnie chyba jest w domu, nie wiem, czy, jeż, czy już nie poszedł, bo w sumie Selena się nim kompletnie nie zajmuje, jeszcze chciała na niego prawie nakrzyczeć. Tryton jest zadowolony, za godzinę zaczyna swój pierwszy casting. Widzę, że jest pełny energii. A, w sumie nie jest pełny energii, bo to właśnie mu się kończy, ale o, Duan jeszcze jest. I właśnie je kanapki w naszej pralni. E, Okej, Duan.
M- może jesteś po prostu wspaniałym chłopakiem i postanowisz czekać, aż, yy, aż, aż Selenie przejdzie. Yy, w takim razie ja cię wspieram i miejmy nadzieję, że ile tam to jeszcze, ile on się jeszcze będzie wkurzać? Jeszcze cztery godziny. To jak żebyś, jakbyś mógł poczekać to jeszcze cztery godziny, to byłoby w ogóle super. Tryton właśnie idzie do pracy i zastanawiam się, czy powinniśmy z nim pójść, ale spróbujmy. W sumie to jest jego chyba pierwszy albo drugi casting. Pomóżmy mu, żeby mógł wrócić do swojej aktorskiej kariery. I cóż to się stanie? Mam nadzieję, że wszystko pójdzie tak, jak powinno pójść. Tryton poszedł do pracy w kąpielówkach, ale nie oceniajmy go, może po prostu nie miał innych czystych ubrań. Nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł w ogóle, czy nie będą jakoś źle na niego patrzeć w pracy. Chociaż od razu nam się pokazuje, że musimy przygotować mu fryzurę i makijaż, więc y, może... O, w takim razie na pewno ci zmienią te kąpielówki, wiesz, Tryton, nie martw się, pewnie czujesz się trochę głupio, że wyłazisz w gaciach do pracy, ale może się uda, może się uda szybko to zmienić, szczególnie, że mamy jeszcze ćwiczyć umiejętności aktorskie, to tym się może zajmij później oraz poznaj jakąś nową osobę na tym planie. Tryton, wiesz co, pięknie wyglądasz w tej,
Shana way.
Oh, Sarps.
w tych swoich kąpielówkach i nowej fryzurze, ale yy,
Malade.
Wash.
może poznaj uwagi reżysera i szybciutko idź po ten strój, bo to trochę głupio.
Sombra Carl. Omo. Sikafu. One fash.
Bo zaraz będziemy musieli zaczynać, a ty będziesz grał na wielkim ekranie w kąpielówkach.
Snibara Watanini. Romina Exine.
Zresztą w ogóle zaraz się kończy dzień walentynek i Selena chyba nie czuje się na tyle dobrze, aby pójść do Łany na randkę.
Besate Shimagra. Grinoy Foibi. Kaba Daba Pomere Gwas.
Może w kolejnym odcinku, ale wiecie, czu- wiecie co, czuję się bardzo zawiedziona, bo myślałam, że to będzie jakaś dobra, dobra randka, a tutaj, no, no niestety, no humory, humory nastolatki.
Unflebo.
Tryton, przygotowywałeś się do tego cały dzień oraz wcze- dzień wcześniejszy i jeszcze dzień wcześniejszy, wcześniejszy.
Wapanafanaya.
Nie może być teraz niski w energii, bo cię wyrzucą stąd, tak? Musisz się postarać jak najlepiej. Załóż szybko kostium, będzie okej. Rozluźnij się, przypomnij sobie tekst, który uczyłeś się wcześniej i powinno być wspaniale. Tylko proszę cię, nie padnij na planie. No nareszcie, jesteś po prostu piratem, a nie człowiekiem w, z blond włosami i kąpielówkach. Musimy jeszcze poznać uwagi reżysera. Myślałam tylko, że to zrobiłeś wcześniej. Yy, zróbmy to jeszcze ponownie w takim razie. Oraz plotkować z nim, z kimś na planie. Operator kamery wydaje się całkiem okej.
Yes, Mister Balfa. Ah, Ravuda.
Przyjazne powitanie. Zobaczmy, co się z tego wywinie.
Shishubi Zom.
Tryton chyba nie ma kompletnie ochoty w ogóle plotkować, więc zgłośmy...
Ashka. Boim.
Nie, Tryton! Nie, zgłoś, nie, zgłoś gotowość reżyserowi. Damy radę, jestem z tobą. Będziesz wspaniałym aktorem. W ogóle przeteleportowałeś tam przed chwilę, ale to nic się nie dzieje.
Yawazoo. Inva Wasu. Tenemboya.
Tak, jest super.
Kubu.
Odegrasz tę scenę.
Garfa Flu.
Wiem, że jest późno.
Okej, idziemy, moi drodzy. Spróbujmy zaprezentować produkt ryzykownie, bo Tryton jest ryzykantem i chce wrócić do swojej aktorskiej kariery. Może teraz troszeczkę nie ma energii, ale da sobie radę, prawda, Tryton? Wierzymy w ciebie. Tyle osób trzyma za ciebie aktualnie kciuki, dasz sobie radę. Tak, wiem, że jesteś wkurzony, wiem, że się bardzo stresujesz.
Follow Shoop de Pro.
E, dokładnie, czy widzieliście ten wspaniały proszek do prania?
Whifflo de Prodi. Yibs.
Uważam, że jest wspaniały i w ogóle ma papugę, więc to czyni go jeszcze lepszym.
Zibli Yibs. Shushubi de Prodi. Criffum Mippum. Yibs. Prodi de Yibs.
Tak. I potem, mój drogi, obróć sterem ryzykownie i zaraz pójdziemy spać. Widzisz, skończyłeś to, jest super. I teraz jeszcze tylko odegraj scenę sterowania statkiem. Wspaniale. I...
Wa, ha, arg.
O, czy widzicie to?
Yarg de Hoivu.
Czy widzicie tamto? Nie, bo ja właśnie kręcę sterem i jest w ogóle super. Udało się. Jeszcze musimy zrobić scenę wycierania. Wycieraj ryzykownie. Nie, Tryton, to nie jest czas na pójście do toalety. Teraz odegraj scenę wycierania.
Ooh, ah, nee, ah, ooh, ah, ooh.
Ale proszę cię, nie wycieraj tego, o czym myślę.
Woob, Knipa.
O, y, wspaniale, ale umiesz rzucać tą miotłą. I to prawie już koniec, prawda?
Uh.
Ukończyłeś występ, widzisz? Widzisz, jak dobrze ci poszło? Już możesz sobie wrócić do domu. Yy, nie musimy tego robić, wszystko zrobiliśmy. Wyjdź wcześniej z pracy. Tryton zdobył złoty medal. Cięcie. Tryton zakończył kręcenie swoich scen, ekipa się pakuje, a nakręcony materiał zostanie wysłany do montażu. Zarobione pieniądze, super. I mamy jeszcze sławę. Wspaniałe. Idźmy do domu, a pojawia nam się w ogóle tutaj powiadomienie, jak Trytonowi poszło. Zapierający dech w piersiach popis aktorskiego kunsztu, który zaprezentował Tryton, sprawił, że nominowano go do nagrody. Koniecznie obejrzyj naj-, najbliższą ceremonię wręczenia nagród w niedzielę o dziewiętnastej, bo dowiedzieć się, czy ją zdobędzie. Okej, Tryton, widzisz, mówiłam ci, że świetnie ci poszło i w ogóle jesteś teraz statystą, także wspaniale. Y, możesz teraz pójść do ty... No idź już, idź, zrób po prostu siku. Wspaniale ci poszło, w ogóle jest super. Może zdobędziesz nagrodę, chociaż nie sądzę, ale ja w ciebie wierzę. A ja, słuchajcie, się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało, że trzymacie kciuki za Trytona, że jednak zdobędzie tę nagrodę. I co? Do kolejnego. Jak coś, to jest właśnie ten komentarz przypięty na dole, co będziemy robić w tym tygodniu. I do zobaczenia. Cześć!